Przywitajmy gorąco brawami orkiestrę, która towarzyszy naszym kapeluszom. E, witamy Uniwersytet Trzeciego Wieku, Uniwersytet Wrocławski, Smolniczanie, Kapela Smolniczanie. Orkiestry Marcin Blaskiem dla Państwa, którzy pięknie twarzem naszego pięknego miasta Wrocławia. Pan prezydent Rafał Dutkiewicz zbliża się do nas, seniorów. Witam panią dyrektor Wrocławskiego Centrum Rozwoju Społecznego Dorotę Wylis. Pani dyrektor, proszę pokaż się, pokaż się, witamy. Z kluczem złotym zresztą. Oddaję zresztą panu prezydentowi głos. Proszę parę ciepłych słów.
Dzień dobry Państwu, bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich seniorów, kłaniam się królowej i królowi. Ogromnie, ogromnie jest mi miło, że przyprowadzili Państwo z sobą tyle słońca. Państwo dobrze o tym wiedzą, że jesteście najważniejsi we Wrocławiu, nie tylko dzisiaj. W związku z tym przyniosłem klucz do bram miasta wraz z deklaracją, że nie będę zmieniał zamków. Także ten klucz naprawdę, naprawdę, naprawdę działa. I rozumiem, że niezwłocznie przystępujemy do przekazania. Jeszcze nie, jeszcze nie. Marysia mówi, że jeszcze nie. To w takim razie raz jeszcze wszystkich Państwa pozdrawiam i poproszę o bardzo gorące oklaski dla wszystkich seniorów we Wrocławiu. Oraz poza Wrocławiem, bo widzę, że jest Strzegom, jest Jaworzyna, cały Dolny Śląsk.
Laureatów drugiego miejsca niestety nie ma, ale są z nami laureaci miejsca pierwszego, a są nimi
Pani Maria i Stanisław Bolarczykowie.
Pani Maria i Stanisław Bolarczykowie przeżyli ze sobą, proszę Państwa, uwaga, siedemdziesiąt jeden lat. Duże brawa! W zdrowiu, szczęściu i miłości!
Prosimy do przodu Państwa, z panem prezydentem razem. Nowa para królewska, laureaci pierwszego miejsca. siedemdziesiąt jeden lat razem państwo Bolarczykowi. I teraz pan prezydent Rafał Dutkiewicz wręczy nowej parze królewskiej klucze do miasta. Można śpiewać tysiąc lat parze. Sto lat razem, tak. Śpiewamy wszyscy. Nam jeszcze raz. Duże brawa, szanowni Państwo. Seniorom także dzisiaj, szanowni Państwo, szalejemy we Wrocławiu. Seniorzy dzisiaj rządzą. Rządzą, tak jest. Bardzo dziękujemy. Szanowni Państwo, teraz chwila dla fotoreporterów. Czy pan prezydent chciałby jeszcze słówko?
Nowej parze królewskiej, na cześć nowej pary królewskiej. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Dziękujemy panu prezydentowi. Do zobaczenia. Szanowni Państwo, no cóż, mamy już nową parę królewską. Para rządzi. Jeżeli Państwo mają jakieś sprawy do załatwienia we Wrocławiu, to nowe władze, jak Państwo widzą, mają korony, są widoczne, rządzą dzisiaj Wrocławiem. Dziękujemy bardzo orkiestrze, która nam tutaj przygotowała piękne fanfary na cześć naszych laureatów. A teraz zapraszamy przedstawiciela Mennicy Wrocławskiej, za chwileczkę, która ufundowała dla zwycięzców, szanowni Państwo, Mennica Wrocławska ufundowała dla zwycięzców sztabkę złota w okolicznościowym opakowaniu. Bardzo proszę.
W ramach nagrody dla zwycięskiej pary ufundowaliśmy złotą sztabkę. Nie zapomnieliśmy również o pozostałych laureatach konkursu, dla których mamy drobne upominki. Zapraszamy serdecznie wszystkich seniorów do zapoznania się z programem Dnia Seniora, Klubu Seniora i całych wydarzeń, w których również bierzemy udział. Zapraszamy do odwiedzenia naszego oddziału na ulicy Kraweckiej. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Prezentują się teraz przed Państwem trzy niesamowite grupy seniorek.
W przepięknych strojach, a te stroje uszyły własnoręcznie. Pani Małgosia.
Którzy szykowali kapelusze na marsz. Dziękuję wszystkim, którzy przybyli do nas z różnych zakątków Polski. Naprawdę to dzięki Państwu uda nam się zasłynąć na całym świecie, że Wrocław jest takim miastem kolorowych kapeluszy, barwnych seniorów. Serdecznie, serdecznie dziękujemy. A już za chwilę przed Państwem wystąpią, tak jak Pani Maria wspomniała, trzy niesamowite grupy seniorek. Prezentują się już tutaj na scenie. To Stowarzyszenie Poloneska Złan. Brawa gorące! Te panie tutaj ćwiczyły bardzo długo, pracowały nad tremą, żeby ją opanować i wystąpić przed Państwem. Oczywiście własnoręcznie uszytych sukniach. Podziwiajmy, jak piękne suknie y, uszyły. Przed Państwem prezentuje się już grupa Pań Niespodzianek. Panie Niespodzianki to grupa aktywnych seniorek, która działa wolontariacko w ramach Akademii Rozwoju Seniora. Zajmują się rękodziełem i rozwijają działalność międzypokoleniową. Barwną oprawą dla międzypokoleniowej współpracy są suknie stylizowane z dawnych epok, które mają Państwo okazję dzisiaj zobaczyć na własne oczy. Brawa, brawa dla pań! Panie ubrane w te piękne stroje pojawiają się w domach pomocy społecznej na wspólnym muzykowaniu ku radości pensjonariuszy. Odwiedzają też chore dzieci w szpitalach, a także goszczą w przedszkolach. Tam czytają bajki i obdarowują wytworami rękodzieła, na przykład przytulankami. Także naprawdę to są takie kochane babcie, które nie tylko swoje wnuki uwielbiają, ale też chcą chwilą takiej radości podzielić się z dziećmi z domów dziecka, dziećmi w przedszkolach. Także naprawdę podziwiajmy je i bierzmy przykład z tak aktywnych seniorek. Panie współpracują również z młodzieżą z wrocławskich gimnazjum numer trzynaście i czternaście. Gratulujemy młodzieży, że mogą spotykać się z tymi paniami i czerpać od nich ich radość, energię życia, ale także mądrość życiową. Panie uczą się od młodzieży nowych technologii, nowego słownictwa, które czasem jest niezrozumiałe wśród seniorów, ale młodzież tutaj jest, są doskonałymi nauczycielami. Panie z kolei uczą młodzież szycia Rękodzieła czy dawnych sukien. Udało się im wspólnie stworzyć taki pokaz mody, w którym panie przebrane były za stroje nowoczesne, natomiast młodzież ubrana była właśnie w takie suknie. Także takie projekty powstają w głowach tych cudownych pań, realizują je ciągle, mają ciągle masę nowych pomysłów, więc tylko, tylko gratulować tej pasji, jaką wkładają w swoją pracę, w to wszystko, co robią. I cieszymy się, że możemy je gościć właśnie we Wrocławskim Centrum Seniora. Ostatnio panie nawiązały kontakt i zamierzają współpracować z Przylądkiem Nadziei, nowym szpitalem dla dzieci. Także tam również będą spotykać się z podopiecznymi, czytać bajki, dzielić się uśmiechem, pewnie obdarowywać również własnoręcznie wykonanymi przytulankami. To naprawdę godne uwagi i, i godne naśladowania osoby. I kolejne panie z grupy Pani Niespodzianek, działającej w Akademii Rozwoju Seniora we Wrocławskim Centrum Seniora. Te suknie są naprawdę przepiękne. Wiele pracy włożyły seniorki, aby uszyć te niesamowite stroje, które myślę mogłyby śmiało em, być pokazane na deskach teatru. Centrum Seniora, e, szyjące suknie, jak również udzielające się charytatywnie, wspomagające wiele organizacji, domy pomocy społecznej, domy dziecka, e, dzielą się swoją wiedzą na temat e, dawnych obyczajów, na temat e, szycia e, oraz rękodzieła, e, czytają bajki podczas e, m, takiego projektu Ławeczka i Kocyk, gdzie spotykają się z dziećmi e, w parkach, ogrodach i tam można je spotkać. Dlatego wypatrujcie Państwo e, tych cudownych osób, e, przechadzając się na spacerach, bo można je właśnie spotkać na ławeczkach, e, gdzie czytają bajki napotkanym e, dzieciom i osobom, które chcą ich wysłuchać. Widzę, że to już ostatnia e, seniorka w pięknej, błękitnej sukni ze
A teraz, proszę Państwa, wszystkiego dobrego, bawcie się, że do seniorów Wrocławia należał weekend. I wchodzi Uniwersytet
Uniwersytet Trzeciego Wieku we Wrocławiu. Jest to pierwszy, najstarszy Uniwersytet Wrocławski trzeciego wieku, drugi co do wielkości w Polsce. W rytm bolera. Zapraszamy, bawmy się.
I przywołała wspomnienia z dawnych czasów. Młodzież,
Jak za dawnych lat, w zaczarowany bajek świat. W życiu może zdarzyć się cudowna baśń.